Kłaniam się Tobie, Przedwieczny Boże, którego O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, zdrój miłosierdzia dla Tobie, krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Twego, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie, krwi wodo, aś wypłynęła Świętszego Serca Jezusowego, zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. Od samego rana, kiedy się przebudziłam, zaraz duch mój za, cały zatonął w Bogu, w tym oceanie miłości. Czułam, że jestem cała pogrążona w Nim. W czasie mszy świętej miłość moja ku Niemu doszła do potęgi. Po odnowieniu ślubów i Komunii Świętej nagle ujrzałam Pana Jezusa, który rzekł do mnie łaskawie: córko moja, patrz w miłosierne serce moje.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że w tej godzinie miłosierdzia i my możemy patrzeć w Twoje serce, możemy doświadczać mocy Twej miłości i przyjmować ją dla siebie, dla naszego własnego życia, a także wypraszać Twoje miłosierdzie dla całego świata w jego potrzebach. Modlić się za Kościół, aby wszyscy Twoi uczniowie mogli przyjąć, otworzyć się na dar Twej miłości, żyć nią ją, o niej świadczyć, ją dawać. Powierzamy Ci wszystkich naszych bliskich, nasze rodziny, tych, którzy cierpią przez chorobę, ale też przez stan utraty wiary, oddalenia od Ciebie. Modlimy się za konających i zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, nieba i ziemi, Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, począł z Ducha Świętego, męczą pod Ponckim Piłatem, krzyżowan, umarł i pogrzebie, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebo Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, grzechów odpuszczeń. Wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, świata całego, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić potrzebą, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. I błogosławiona, o Pani nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, by w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i